Witam serdecznie, zapraszam na nowy przegląd Pepco. Przed nami mnóstwo nowości, jak na przykład ten przepiękny sweterek od rozmiaru siedemdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt osiem za dwadzieścia pięć złotych. Jest to nowość w Pepco, jest naprawdę super, ma tak dużo takich elementów granatu, więc ten, y, z granatowymi elementami będzie dla chłopczyka, a tu obok mamy sweterek dla dziewczynki, ten sam rozmiar od siedemdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt osiem i cena dwadzieścia pięć złotych. Są to te, y, nowości, są to przepiękne sweterki w takim stylu norweskim, idealne na święta, na zimę. Tu już mamy większy rozmiar od sto cztery do sto trzydzieści cztery dla takiej większej dziewczynki za trzydzieści złotych. Naprawdę są przepiękne te sweterki. Tu mamy kolejny sweterek, też większy rozmiar, od sto trzydzieści cztery do sto siedemdziesiąt za czterdzieści złotych, czyli już dla takiej nastolatki. No a tu obok mamy kolejny sweterek, też rozmiar sto trzydzieści cztery do sto siedemdziesiąt za czterdzieści złotych. To on tu ma więcej takich, bym powiedziała, elementów granatowych, więc ten, y, z granatowymi elementami będzie dla chłopczyka, właściwie dla nastolatka, przepraszam. Tu mamy od sto cztery do sto trzydzieści cztery za trzydzieści złotych. Więc tych sweterków norweskich jest teraz multum w Pepco, są to nowości idealne właśnie na święta, na zimę. No a te bamboszki to po prostu będzie hit tej zimy. Tu mamy damskie bamboszki, trzydzieści złotych. Są naprawdę przepiękne, biało-czerwone z takim futerkiem w środku, kożuszkiem. Są mięciutkie, milutkie, cieplutkie przede wszystkim i bardzo fajny pomysł na prezent. Bardzo fajne te bamboszki, są naprawdę super, jak już mówiłam, z takim kożuszkiem, no i te podeszwy mają takie antypoślizgowe, więc fajna opcja zamiast kapci i bardzo fajny pomysł na prezent. Tutaj mamy czapeczki, też w te norweskie wzory za piętnaście złotych. Tu mamy dla dziewczynki czapeczkę z takim pomponikiem czerwonym, naprawdę super te czapeczki. I tutaj mamy mniejsze czapeczki dla mniejszych dzieci za piętnaście złotych, yy, od siedemdziesiąt cztery rozmiaru do dziewięćdziesiąt osiem. Te mniejsze dla bobasków to już mają takie wiązania pod, pod, y, bródkę. No a te większe, wiadomo, są już normalne czapeczki. No i do tego można dobrać sobie komin za dwanaście złotych. Bardzo fajny komplecik. Czapeczka, komin w takie norweskie właśnie, y, motywy. No i do tego, do kompletu można właśnie dobrać rękawiczki.
A rękawiczki, już Wam mówię, kosztują dziesięć złotych. No i tutaj y, jest zaznaczone, że można w tych rękawiczkach dotykać właśnie tych ekranów iPhone'ów, więc nie trzeba ściągać y, tych rękawiczek. Tu mamy czapeczkę dla chłopczyka za piętnaście złotych. Dla chłopców to mają właśnie te elementy granatowe. Do tego można też dobrać komin za dwanaście złotych, więc bardzo fajny komplet dla chłopca. A tutaj mamy takie malutkie rękawiczki dla bobasków za osiem złotych. Takim z jednym palcem, bardzo fajne te rękawiczki. I tu też dla chłopczyków, też dla bobasków mamy y, całe granatowe rękawiczki, też za osiem złotych. Więc albo takie y, czerwono-biało-granatowe, albo same granatowe. A tu znalazłam coś fajnego dla nastolatki. Fajne futerko w kolorze czarnym. I to futerko, już Wam mówię, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Od sto trzydzieści cztery rozmiaru do sto siedemdziesiąt, więc coś fajnego dla nastolatki. Fajny pomysł na prezent. Ma z tyłu taki kapturek. Jest naprawdę przemilutkie to futerko na zameczek. Jest bardzo fajna alternatywa zamiast kurtki. No i fajny pomysł na prezent. A tu mamy spódniczkę taką złotą za trzydzieści złotych. Też od sto trzydzieści cztery do sto siedemdziesiąt z taką gumeczką, więc bardzo fajna spódnica na Andrzejki, na Wigilię, na święta, na karnawał. A tu za czterdzieści pięć złotych mamy przepiękny welurowy kombinezon w kolorze czarnym. Najpierw myślałam, że to jest taka długa sukienka, ale jest to kombinezon. I z, no jak już mówiłam, z takiego cienkiego welurku. No i te rękawki to ma coś takiego jakby takie skrzydełka. Bardzo fajny kombinezon. No i tu mamy znowu te bamboszki. Te bamboszki to występują jakby w trzech rozmiarach właśnie dla maluchów, dla dziewczynek, no i dla, yy, no i damskie, kobiece po prostu, dla dorosłych pań. Ale są naprawdę super. Z takim kożuszkiem w środku, mięciutkie, cieplutkie przede wszystkim, no i mają tą antypoślizgową podeszwę. To dla tych y, jakby dziewczynek y, są po dwadzieścia pięć złotych. I one mają takie jakby wywinięte to futerko białe, a te damskie y, bamboszki to mają jakby takie bardziej proste. Nie, że tak, że wywinięte to futerko i one są droższe po trzydzieści złotych. Jak już mówiłam, mają tą antypoślizgową podeszwę. Naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent te bamboszki. Tu mamy super spodnie, idealne na Wigilię, na święta, czy na przykład na Sylwestra.
One są od trzydziestu sześciu do czterdziestu czterech rozmiaru, kosztują czterdzieści złotych, są w kolorze czarnym i z taką właśnie jakby srebrną niteczką. One tak ładnie błyszczą i one są lekko zwężane ku dołowi. Naprawdę super są te spodnie. A tutaj mamy y, szlafroki w kolorze czarnym z taką srebrną nitką, z kapturem oczywiście, po sześćdziesiąt złotych, S na M i L na X L. Są przepiękne te szlafroki i naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent. Bardzo mięciutkie, milutkie w dotyku, z kapturkiem, z paseczkiem oczywiście, naprawdę piękne. I mamy właśnie w kolorze czarnym i w kolorze czerwonym z taką złotą niteczką i naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent. Zachęcam Was gorąco do subskrypcji kanału, już tysiąc subskrypcji coraz bliżej, więc naprawdę bardzo gorąco zachęcam, bo na tysiąc subskrypcji szykuję niespodziankę. Zachęcam Was do zostawienia komentarzy, lajków, serduszek, łapek w górę pod filmem. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło i dziękuję Wam za to, że mnie oglądacie i komentujecie. Oglądajcie do końca, bo naprawdę mnóstwo nowości, jak na przykład ta przepiękna bluzka, idealna na święta za czterdzieści złotych od S do X X L rozmiarów. Ona jest w kolorze czarnym i też taka przeplatana srebrną niteczką. Więc bardzo fajnie też, że te ubrania są w większych rozmiarach. I tu mamy kolejną nowość z tej kolekcji myszki Miki na święta. Mamy czarną bluzę od S do X X L za pięćdziesiąt złotych. Mamy taki złoty napis Merry Christmas, no i taka złota myszka Miki. Czarna bluza taka dresowa, bardzo fajna. I tu jest kolejna nowość z tej kolekcji z myszką Miki na święta. Czarna też bluzka, tym, tym razem z krótkim rękawkiem za trzydzieści złotych od S do rozmiaru aż trzy X L. Jest naprawdę bardzo fajnie, że w Pepco są duże rozmiary dla pań. A tu dla pań mamy czapeczkę. Też te norweskie wzory za dwadzieścia pięć złotych. Czerwony pomponik. Bardzo fajna jest ta kolekcja właśnie w te norweskie motywy. Te sweterki, czapeczki, bamboszki są naprawdę super. Do tej czapki można dobrać właśnie rękawiczki za dziesięć złotych. Bardzo fajne. Tu mam kolejne rękawiczki S na M, M na L za trzydzieści pięć złotych. Takie czarne, coś a la skórka. Takie jakby skórkowe te rękawiczki też można na przykład jako pomysł na prezent. Więc naprawdę super. Takie bardziej już eleganckie, z takim polarkiem w środku. Więc bardzo fajne rękawiczki. No a do tamtej czapki i rękawiczek w tym stylu norweskim można dobrać właśnie szalik za piętnaście złotych. Gruby, naprawdę piękny szalik. Czerwony, no i te właśnie norweskie motywy.
Nie tylko na święta, można je nosić przez całą zimę. W ogóle te norweskie swetry są zawsze modne. No i tu kolejna nowość, taki naprawdę przepiękny sweterek, błękitny, w takie ażurowe, y, wzory. Bardzo ładny sweterek, już Wam mówię, ile kosztuje, bo oczywiście cena skitrana. pięćdziesiąt złotych i od rozmiaru S do X X L. Bardzo fajny sweterek, taki ażurowy. Obok tego mamy kolejną nowość, też sweterek, tym razem w kolorze takiego pudrowego różu. I on kosztuje, już Wam mówię, bo te ceny to naprawdę czasem trudno je wyjąć. Też pięćdziesiąt złotych i też od rozmiaru S do X X L. On jest taki rękawek, bym powiedziała, trzy czwarte i takie, y, te rękawy są takie lekko bufiaste. Bardzo fajne są te sweterki, te nowości. Naprawdę teraz w Pepco jest multum nowości, y, dla pań, y, na zimę, na święta, więc naprawdę jest w czym wybierać. Tu znalazłam fajną torebkę za czterdzieści złotych i powiem Wam, że tą torebkę sama sobie kupiła. Jest taka granatowa ze złotymi elementami. No i tu, y, piżamka z tej kolekcji Mumiki za pięćdziesiąt złotych. Spodnie są takie zielone, a bluzka jest taka w kolorze beżowym. Bardzo fajna piżamka i też można wykorzystać jako, y, pomysł na prezent. Oczywiście Muminek i, i Muminka chyba miała na imię, tak? Muminek i Muminka. A tu mamy sweterek czarny z takim złotym jakby, nie wiem, jeleniem, re-, reniferem. I on kosztuje, już Wam mówię, pięćdziesiąt złotych od S do X X L. Taki bardziej jest to jeleń chyba. Taki złoty jeleń i tak jakby złote śnieżynki na czarnym tle. Bardzo fajny sweterek. I tu mamy kolejną nowość i powiem, że Wam, że ta spódnica to jest naprawdę hit. Od S do X X L za czterdzieści złotych. Czarna spódnica z takim tiulem i w takie delikatne kropeczki. Idealna na Wigilię, na święta albo też na co dzień, bo jest naprawdę przepiękna. No te kropeczki są super i naprawdę do wielu będzie stylizacji pasować, nie tylko do tych świątecznych, przynajmniej ja tak uważam. Do tej blu-, spódnicy można właśnie dopasować tą, y, koszulę za czterdzieści złotych, od trzydzieści chyba sześć do czterdzieści sześć w kolorze czerwonym i też ma właśnie takie delikatne kropeczki. Będzie idealnie pasować ta koszula na przykład z tą spódnicą, albo tą koszulę można dobrać do tej spódnicy. Taka spódnica ołówkowa od S do X X L, przepraszam, za czterdzieści złotych. W kolorze czarnym, gumeczka u góry, ona jest taka jakby właśnie też lekko skórkowa, coś a la skórka, zwężana, ołówkowa, bardzo fajna spódnica, nie tylko od święta, ale też może pasować do innych stylizacji. Do tej spódnicy może pasować na przykład ta nowa bluzeczka za czterdzieści złotych.
Ona jest chyba od S do X L. Jest przepiękna, prążkowana, taka kawa z mlekiem, z taką złotą niteczką i naprawdę ta bluzka to może być baza do wielu fajnych stylizacji, nie tylko świątecznych, ale też na co dzień i się sama zastanawiam nad tą bluzką, bo jest naprawdę super. Tu mamy kolejną nowość, taki gruby, piękny sweterek też w te norweskie motywy, tylko tam były biało-czerwone, a tu mamy, mamy takie biało-brązowe. I on już jest trochę droższy, za sześćdziesiąt złotych od S do X X L. Bardzo piękny sweterek, naprawdę super. Można na przykład ten sweterek dobrać do tych czarnych spodni ze srebrną niteczką albo do tej skórkowej spódnicy. Będzie też fajnie wyglądać. Tu kolejna nowość, bluzeczka za czterdzieści złotych od S do X X L. To taki też taki jakby wzorek, takie trzy dziurki i taki lekko prążkowany w takim ciemno-niebieskim kolorze jest ten sweterek. I tu kolejna nowość, taka bluza bardziej dresowa od S do X X L za trzydzieści pięć złotych. Taka welurowa w kolorze czerwonym i takie gwiazdeczki. Naprawdę w tym Pepco jest multum, multum teraz nowości, jeżeli chodzi o odzież damską, ale też o odzież, y, dziecięcą. Więc naprawdę jest w czym teraz wybierać na święta, na zimę. I tu kolejna nowość, sukienka w taką białą, czerwoną kratę z taką złotą niteczką. Mamy guziczek zapasowy za czterdzieści złotych i od trzydzieści sześć aż do rozmiaru czterdzieści sześć. Więc naprawdę fajnie, że są duże rozmiary. Jest jeszcze taka jedna sukienka, tylko bardziej jest, y, czerwona, mniej tej, tego białego jakby, ale też jest taka czerwona w krateczkę i też ze złotą niteczką. A tu mamy taką biało-czerwoną. A tu na koniec Wam pokażę jeszcze co. Ubranko dla pieska za dwadzieścia pięć złotych i też te norweskie motywy. Więc cała rodzina może się ubrać w te sweterki norweskie i, i dorośli, i dzieci, i nawet piesek. Mam nadzieję, że się podoba Wam dzisiejszy przegląd i życzę Wam miłego dnia. Zachęcam Was do obejrzenia moich wcześniejszych świątecznych przeglądów. Trzymajcie się ciepło. Pa!